Sialiśmy i oziminy myśmy siali to, co się dało, ale jesień była bardzo mokra i nie, nie dało rady wszystkiego zasiać. Ja już jesienią przesiewałem, a teraz jeszcze na wiosnę będę trzeci raz przesiewał. Są takie zastoje wody, które były, no a tutaj trzeba przesiać pszenicę, chociaż była zasiana, bo wrony wydziobały i trzeba drugi raz siać. E, pszenica i pszenżyto jare i kukurydza. To są ostatnie dni, że są takie mocne przymrozki, już ma być cieplej, ale ziemia jest sucha i trzeba wziąć i zasiać, bo teraz mają przyjść deszcze i może przez tydzień i przez dwa tygodnie może deszcz padać. I zanim pójdzie następny, to to już zejdzie. Fosfor już jest z potasem wysypany przed siewem, a to będzie e, azot i witaminy dolistne, makro, mikroelementy.
No u nas w gospodarstwie muszę przyznać, że no cieszymy się bardzo, bo, bo udało się wszystko zgodnie z planem posiać. No wiadomo, że pszenica po rzepaku posiana była w terminie, tutaj nie stanowiło problemu, natomiast na połowę pszenicy uprawiamy po kukurydzy. I tu już był kłopot, było bardzo mokro, było bardzo ciężko, no niemniej do połowy listopada posialiśmy całą pszenicę. Na wiosnę jest nadzieja, prawda? Rolnik ma taki charakter, że przychodzi wiosna czy nowy sezon, no to zawsze z nadzieją się patrzy w przyszłość. No i u nas struktura zasiewów no praktycznie no bez zmian, no zostało nam do posiania kukurydzy około dwustu hektarów. Myśmy tutaj przez, przez ładnych parę lat uprawiali soję. No tak myślę, że no i odmiany, jedna i druga strona musi się czegoś tam jeszcze nauczyć, na pewno poszło to do przodu. Ja co roku myślę o tym, no nie wykluczamy, że nie wykluczam tego, że może parę hektarów na próbę ponownie po, po to, żeby zweryfikować powiedzmy no jakby możliwości plonotwórcze tej rośliny.
Śruta sojowa kosztuje teraz dwa tysiące sto do dwa tysiące dwieście złotych. No to ta soja, ziarno soi też koło dwóch tysięcy. Także no rolnicy na pewno, no kusi ich cena. <laughs> Rolnicy no w tym roku dużo kukurydzy chcą posiać, buraka też słyszałem cukrowego i no mniej rzepaku. Na pewno będzie mniej rzepaków, to bez dwóch zdań, to od dziesięciu do dwudziestu procent co najmniej. Tak, no dużo rolników właśnie w naszym bynajmniej gospodarstwie groch chcemy spróbować, dość dużo grochu, z pięćdziesiąt hektarów chcemy posiać grochu i bynajmniej my, tak jak ten, że na soję, a my na groch.
Niestety jest jeszcze zimno, jest całkiem odmienna sytuacja niż w tamtym roku. W tamtym roku już, już można było wjeżdżać, a teraz przewiduję, że jeszcze miesiąc czasu potrzebujemy, żeby coś zasiać. Niestety nie udało nam się wszystkich ozimin zasiać. Będzie w tym roku więcej kukurydzy. Przewidujemy jakieś dwadzieścia procent kosztem pszenicy.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.